No witam. Wybaczcie, że film wlatuje z takim opóźnieniem, praktycznie tygodniowym, ale ostatnio mam strasznie mało czasu. Dlatego też od razu mówię, filmy mogą się pojawiać trochę rzadziej niż dotychczas. Natomiast jeśli film wam się spodoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do materiału. W poprzednim odcinku mówiłem, że ten garaż przyda nam się do polepszenia naszego Koniga. I w dzisiejszym odcinku tak też się stanie. Pierwsze co zrobiłem, to otworzyłem garaż i wsiadłem do Koniga. Przeparkowałem go do garażu, ustawiając go w pozycji do tuningu. Wsiadłem potem do naszego vana i ruszyłem po nowe części do miasta. Udałem się do naszego przyjaciela z czarnego vana. Kupiłem cały układ zawieszenia, czyli amortyzatory, wahacze, łączniki stabilizatora, tarcze hamulcowe, hamulce, stabilizatory przednie, tylnie, nową rurę wydechową, zestaw do naprawy rdzy oraz przyciemnianie szyb. Potem udałem się na stację i tam kupiłem nowy wydech, podpórki oraz tackę magnetyczną. Udałem się do domu z nowymi częściami i motywacją do ulepszenia naszej bestii. Zamontowałem nowy układ wydechowy i auto brzmiało tak. Później zabrałem się za zawieszenie, ale zrobię wam z tego szybki montaż. Gdy auto było już gotowe, nie było żadnej wymówki, aby wygrać ten wyścig. Wybrałem najcięższego przeciwnika z listy i mimo pomyłek odrobiłem stratę na zakręcie i wygrałem. Podjąłem się drugiego wyścigu z drugim najlepszym przeciwnikiem, ale on postanowił mnie zramować i przegrałem. Wróciłem do domu z myślą, że muszę się na nim odegrać. Następnego dnia udałem się znowu na wyścigi, to znaczy następnej nocy, bo w sumie wieczorami się ścigam. No nieważne, udałem się pod sklep i tym razem wygrałem. Ledwo co. Pojechałem odebrać przedmioty, które wygrałem i dostałem wydech jak od jakiegoś hot roda oraz spoiler w postaci Rocket Bunny. Wsadziłem spoiler razem z wydechem do tyłu i przeczekałem do rana, aby podjechać na stację, żeby zatankować. Uzupełniłem bak i wróciłem pod sklep, aby na spokojnie sobie przykręcić te części. Jednakże spoiler zniknął z mojego tylniego siedzenia. Zostawiłem wydech pod sklepem i pojechałem tą samą drogą, gdzie znajdował się spoiler. Chwilę szukałem i znalazłem. Wróciłem z nim pod sklep i obie części zamontowałem. Szczerze mówiąc, brzydszego połączenia nie widziałem. Ale trudno. Wróciłem do domu i postanowiłem na tym swój dzień zakończyć. To na tyle w tym odcinku. Jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, aby być na bieżąco. Do zobaczenia, do następnego. Yo!